Serdecznie witam Was wszystkich, moi drodzy, przybyłych tutaj w ramach warsztatów Partnerstwa dla Pokoju przed naszym zespołem klasztornym w Kłodzku na Wyspie Piaskowej.
Let me welcome you here, ladies and gentlemen, at this place.
Znajdujemy się przed kościołem Franciszkanów,
You are now, right now, standing in front of the Church of Saint Francis,
z, y, który został wybudowany w stanie surowym w latach tysiąc sześćset dwadzieścia osiem trzydzieści dwa.
which was erected in the early previous floods. And you, you can see that here, on this pillar.
Tu na tym filarze jest zaznaczona powódź, która miała miejsce pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku.
And you can here you can see the level of the flood in nineteen thirty-eight,
Metr osiemdziesiąt.
which was, uh, one meter and eighty centimeters high.
Powyżej mamy znak powodzi dwudziestego drugiego czerwca tysiąc siedemset osiemdziesiątego trzeciego roku.
And there above you have the mark of the flood of June, uh, seventeen eighty-three, which was, uh, three meters and forty-five centimeters high.
Tegoro-, ubiegłoroczna powódź była dwadzieścia centymetrów wyższa.
And, uh, the last year, and unfortunately now they look a little bit more modern.
Dobrze. W najbliższym czasie konserwatorzy z Wrocławia przystępują do właśnie rekonstrukcji tych malowideł.
So the, uh, conservators from Wrocław are about to start reconstruction works here soon.
Długo to trwa ze względu najpierw na osuszanie tych murów
Of course, this is a long process because, uh, first we have to dry the walls,
i konieczność, jest tu konieczność osuszenia struktury, całej, całej struktury murów wokół, w, w zakrystii.
and, uh, and then it's necessary to, uh, thoroughly dry the whole structures o-, of the walls first.
Te mury były suszone metodą lasera falowego, Maser dwa tysiące.
And it was, uh, they were dried by, um, applying some laser techniques.
Początkowo ciekawe, że tą metodą nie można było suszyć murów bez stosowania podcinki poziomej, bez od...
O, tego nie przetłumaczę.
Odcinki poziome.
Izolacji poziomej. Izolacji poziomej.
And this not, uh, this method could not be uh, applied without using special isolation.
Część murów również klasztornych została tą metodą osuszona.
Mm-hmm. And some of uh, the other walls uh, within the monastery were dried uh, applying the same technique.
Tu mogą Państwo zobaczyć, jak wyglądają mury klasztoru, który był budowany długi, długi czas.
And here, this is a good example to see how, uh, to see the walls of the monastery, the walls which were constructed uh, progressively under a very long period.
Od tysiąc sześćset dwudziestego ósmego
From sixteen twenty-eight
do tysiąc siedemset czterdziestego szóstego cały kompleks klasztorny.
to seventeen forty-six. When
Gdy chodzi o usuwanie skutków powodzi, bardzo ważne. Wczoraj w czasie obrad, w czasie prac warsztatowych, ksiądz Pater, dyrektor Muzeum Archidiecezjalnego, powiedział bardzo ważne słowa. Żywioł na żywioł. Po ustaniu powodzi bardzo dużo ludzi przyszło pomagać. I to był ten żywioł, który, dzięki któremu można było w stosunkowo krótkim czasie na przykład wysprzątać, wysprzątać kościół, klasztor, yy, usunąć po prostu bezpośrednie skutki.
uh, when it comes to removing the...
Księdza Franciszka Stachowicza i Damiana chciałem wręczyć symboliczny medal kryształowy za zasługi za obronę cywilną naszego województwa. Bardzo proszę, gratuluję.
Bóg zapłać serdecznie.
Dziękuję, proszę bardzo.
Chciałbym podziękować serdecznie szefowi, jak i wszystkim, wszystkim, którzy służą gdy, w obronie cywilnej. Ja myślę, że ta powódź, jak i inne tego typu sytuacje przyczyniły się chyba do jak gdyby przestawienia, ale też i właściwego ustawienia obrony cywilnej w służbie ludności, w służbie państwa, w służbie kraju. I życzę, aby to dalej było kontynuowane i pięknie wprowadzone w życie, jak w ostatniej po-, powodzi tutaj w Dusznikach, Polanicy i tak dalej.
I would like to thank all. Take it over.
Kończąc nasz pobyt tutaj na terenie klasztoru Franciszkanów,
To wrap up, I would like to say,
chciałbym życzyć wam tego, co życzył braciom święty Franciszek z Asyżu.
I would like to wish you what uh, Saint Francis used to wish his brothers.
Pokoju i dobra.
Peace and good.
A gdy będziecie mieli wielkie trudności,
And if you have any problems,
pamiętajcie o słowach, które święty Franciszek powiedział do braci.
remember the words of Saint Francis.
Bracia, zacznijmy od nowa.
Start from the beginning.
I tak zawsze w życiu. God bless you.